Witam oglądających, Krzysztof Kobus z TravelPhoto.pl. Zapraszam do Chmielnika w region świętokrzyski, gdzie znajduje się Świętokrzyski Sztetl, muzeum w dawnej synagodze. Muzeum, jakiego nie powstydziłoby się milionowe miasto, a jesteśmy w niespełna 4000 Chmielniku. Synagoga z XVIII wieku wiele lat była w ruinie, dziś to prężne centrum edukacji i kultury. Wnętrze zachwyca nowoczesnymi multimedialnymi rozwiązaniami. Ściany synagogi to symboliczne pierzeje rynku chmielnickiego, oczywiście przed II wojną światową. W środku niezwykła szklana bima. Tę oryginalną rozbili hitlerowcy. Przed II wojną światową 80% ludności Chmielnika stanowili Żydzi. Żyli w zgodzie z Polakami i było to był taki właśnie modelowy sztetl. W gablotach możemy zobaczyć trochę ruchomości z synagogi, no ale najważniejsze, najcenniejsze tutaj są po prostu zdjęcia z dawnych mieszkańców Chmielnika. Trochę pozostałych polichromii, Aron HaKodesz, czyli wnęka, w której była przechowywana Tora. Ja nie chcę za dużo opowiadać o tym obiekcie, ponieważ to jest takie miejsce, gdzie po prostu naprawdę warto być, warto zobaczyć, warto posłuchać lokalnego przewodnika, no bo naprawdę obiekt jest niezwykły. No a to, co jest też najważniejsze, to jest teraz Centrum Edukacji i Kultury. Jesteśmy na piętrze pod dachem w Babińcu. Przestronne, widne wnętrze ze zdobieniem architektonicznym i szklaną podłogą, przez którą widać bimę piętro niżej. No, przyznaję się, że zawsze bokiem jednak obchodzę tą taflę szkła. Tutaj są prezentowane dzieła często młodych ludzi, którzy biorą udział w lekcjach muzealnych, no ale też warto zwrócić uwagę na bardzo ładnie odrestaurowane te zdobienia architektoniczne. Tu w synagodze nie było nic. Jako przewodnik świętokrzyski bywałem po prostu gdzieś tutaj przez jakąś dziurę.
I naprawdę no, nigdy bym nie przypuszczał, że powstanie obiekt naprawdę, którym można się chwalić nie tylko w Polsce, ale i w Europie. A szklana bima to majstersztyk. Starym brukiem, starym zachowanym brukiem idziemy po terenie dawnego, starego cmentarza żydowskiego do Domu Cienia. To jest monument poświęcony pamięci Żydów, którzy zostali zamordowani w 1942 roku. Kiedy wejdziecie do środka, giną odgłosy z zewnątrz. Jesteście z mnóstwem nazwisk, które tutaj są na ścianie tych, których już nie ma. Niedaleko jest też nowy cmentarz żydowski, ponieważ ten stary dość szybko się wypełnił i to, co znaleziono jeszcze, ułomki macew na starym cmentarzu plus te macewy, które znaleziono porozbijane na nowym, one stworzyły w tej chwili takie oto ciekawe lapidarium. Oczywiście wyeksponowane są te, które zostały najlepiej zachowane. Cmentarz jest na ulicy Mruczej. Można przejść się na piechotę od synagogi, ale też można podjechać, jest miejsce do zaparkowania. Zapraszam do Chmielnika. Naprawdę warto.